Bratysławski biskup wyrzucony z festiwalu muzycznego. Co stało się na Słowacji? O tym w dzisiejszym programie. Piotr Relich, PCh24TV, witam w programie Jaka jest prawda? A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Martin Komar, Stowarzyszenie Slovakia Christiana. Witam serdecznie.
Pozdrawiam serdecznie, Salve Maria ze Słowacji. Pozdrawiam widzów PCh24.
Salve Maria, również pozdrawiamy. Zanim jednak przejdziemy do tematu naszej rozmowy, już tradycyjnie pragnę przypomnieć o możliwości wsparcia naszego portalu, naszego kanału. Wszystkie informacje, jak to robić, znajdą Państwo w opisie tego filmu. A przechodząc już do tematu naszej rozmowy, no, bulwersujące wieści dochodzą do nas ze Słowacji, z festiwalu Pohoda w Trenczynie, podczas którego uczestnicy tego festiwalu no, zaatakowali wręcz biskupa Józefa Halko. I jakby mógł nam pan przybliżyć tą sytuację, o co w ogóle poszło, dlaczego wobec tego biskupa no, w ten sposób zachowali się uczestnicy tego festiwalu.
Na początku bym najpierw, żeby widzowie PCh24 zauważyli, że o co chodzi, co to jest za festyn, festiwal. To jest jeden z największych festiwalów, ja nazwiem to tak, że takiej lewackiej pieśni politycznej, bo tam jest prezentowane z 90% interpreci po lewej stronie pro-LGBTI, proaborcyjni, pro-choice i pojawiają się tam szczególnie tylko i wyłącznie politycy, którzy są po tej lewej stronie. Dla konserwatystów bardziej no, rzadko się zdarzy, że tam się pojawiają. I to było ciekawe, bo
Rozumiem, że można ten festiwal porównać do takiego polskiego Woodstocku.
tak, to jest właśnie prawie to samo. Uczestniczy w nim coś tam 30, w okolicy 30 tysięcy osób. No i tutaj jakby ksiądz biskup Halko, biskup sufragan diecezji bratysławskiej, jakby tak co roku jakby mówi, żeby tam pojechał. No i organizatorzy, głównym organizatorem jest już kilka lat pan Michał Kaściak, to jest lider grupy muzycznej Bez Ladu a Skladu, tak się nazywa ta grupa. No i oczywiście nie było problemu, biskup został zaproszony i co ciekawe, dostał, i to jest bardzo ważne, dostał takie pomieszczenie drzewiane, taką budę, albo jak to powiedzieć, drzewianą taką chatę, 2 na 2 metry, tak?
Taką chatkę może.
I to służyło do spowiedzi, jako konfesjonal, do rozmów duchownych i tak dalej.
Czyli biskup jeździł tam po prostu co roku ewangelizować na tym festiwalu.
Tak. Ewangelizować, przychodził, co jest bardzo miłe, mile widziane w takim miejscu, tak? No i co się wydarzyło? Jakiś tam Kilka miesięcy temu biskup publicznie wypowiedział się o jednym seriale, który pojawił się w telewizji publicznej, gdzie doszło do scen, gdzie calowali się dwie lesbijki i było to, ten związek lesbijski tam był zaprezentowany bardzo pozytywnie. I to był serial finansowany przez Ministerstwo Kultury Narodowej, przez nas wszystkich i zresztą telewizja publiczna. To biskup tylko jedno zdanie powiedział, że ten serial już nie będę oglądał, bo nie jest dobrze, że pojawiają się takie sceny lesbijskie, homoseksualne na ekranach telewizji publicznej i tak dalej. No i to znaczyło, że będzie miał duże szanse zdobyć nagrodę, w cudzysłowie, homofob roku. I tak się wydarzyło, zdobył trzecie miejsce. Pierwsze miejsce zdobył prezes partii rządzącej Juraj Matowicz, drugie miejsce zdobył jakiś tam tenista, który zajmuje się sportem i na trzecim miejscu biskup. No i właśnie ta wiadomość została zaprezentowana i publicznie. Oczywiście biskup nie poszedł sobie po brązowy medal w tej ankiecie. No i on pojawia się tutaj w zeszłym tygodniu, w czwartek rozpoczyna się festiwal Pohoda w Trenczynie. No i co? Tam bardzo dużo się w to włożyło takie stowarzyszenie albo Instytut Praw Obywatelskich, czyli Instytut Ludzkich Praw, Human Rights Watch Słowacja, finansowana przez Sorosza i inne ciekawe, no powiem, nie wiadomo skąd fundusze, nie? Znamy to. No i oni rozkręcili taką falę hejtu wobec biskupa. Już zresztą po tej wypowiedzi w telewizji, zresztą na ten serial. No i teraz oni zaczęli apelować jednak do organizatorów, żeby biskup został jakby demonstracyjnie usunięty z tego festiwalu. Ale proszę zwrócić uwagę, chodzi tutaj o chatę 2 na 2 metry. Nikogo biskup jakby tam nie zachęcał, żeby albo nikogo tam nie chrzcił, nikogo nie zmuszał do konwersji, nie narzucał się.
Tak, nie narzucał się.
Został zaproszony przez organizatorów i po prostu nie ma, proszę zwrócić uwagę, niemal mszę, niemal żadną wypowiedź publiczną tam, tylko gdzieś tam z tyłu pośród różnych namiotów była ta zresztą malutka 2 na 2 metry chata z krzyżem przy drzwiach, no, przy wejściu. Jest gorąco, biskup tam się pojawia, po prostu temperatury są bardzo wysokie, biskup służy tam wiernym. Zresztą można tak powiedzieć, z 30 tysięcy uczestników, może jeżeli 200 tam się zatrzymało i przystąpiło do sakramentu, co wątpię, albo do jakiegoś, przeprowadziło z biskupem jakąś duchowną rozmowę, to za dużo, to przesadzam. Tak? No i jakby margines, nie? W tym całym ogromnym, to jest Trenczin i to jest miasto na północnym zachodzie Słowacji i ten festiwal odbywa się na lotnisku wojskowym, tak?
Tak, oczywiście.
No. I co ciekawe, na tym festiwale pojawia się słowacka pani prezydent Czaputowa, gdzie duży poklask, wszyscy ją tam wspierają i jeszcze nie wiem, czy tam się pojawili jakiś z naszego obozu tam ludzie. Rzadko, albo oni nie chcą, albo nie przychodzą. No i co ciekawe, sytuacja piątek po południu, przychodzi grupa LGBTI aktywistów i atakuje biskupa słownie, wulgarnie, spadaj stąd. Nawet udzielili mu takiego ciekawego LGBTI rozgrzeszenia i żeby spadał stąd, bo tu nie ma miejsca dla homofoba, bo ty biskupie jesteś homofob. Można znaleźć w YouTubie ten filmik, jakby chcieliście zobaczyć w moim profile facebookowym Martin Komar, tam jest to upublicznione. Gość ubrany w niebieskie szaty, twarz pomalowana na biało i po prostu wulgarnie tam, no nie wulgarnie, ale tak przez taki sposób dziwny. Oczywiście te wulgarne ataki nie są nagrane, nie są upublicznione, tak? I doszło do tego, że
Bo oprócz tego tak zwanego rozgrzeszenia z grzechu homofobii doszło do fizycznego ataku. Co tam się jeszcze stało, to czego nie zarejestrowały kamery?
nie doszło do fizycznego ataku, nie doszło, tylko biskup, można powiedzieć, został wygoniony przez, po prostu biskup się spakował i odszedł, tak? Jeszcze miał tam zostać kilka dni, ale już spakował się i mówi, nie ma sensu, no nie będzie tutaj przeszkadzał, jak nie ma dla niego miejsca. I jeszcze powiem taki wątek, że nie chciałem o tym mówić, jeszcze został ten konfesjonal osikany przez jednego aktywistę. No, jest to ciekawe, bo to był konfesjonal naprawdę, albo służył do tego, do sakramentu pojednania i został osikany i co ciekawe, ten krzyż, który znajdował się na tej chacie drzewianej, został przekryty przez flagę tęczową LGBTI, tak? Czyli księże biskupie, spadaj, wychodź, wynoś się i nie ma tutaj miejsca dla homofobii.
Czyli doszło jeszcze do zbezczeszczenia niejako symboli religijnych.
Tak. Oczywiście ten krzyż, no, ale to nie jest to najgorsze, bo wiemy, to są, powiem tak, ci ludzie są, ja myślę, że jest potrzeba tam, żeby oni znaleźli jakiegoś naukowca, żeby się zajął. Krótko mówiąc, u nich jest problem między uszami, tak? I tam tutaj pokazali przez to ich działanie, o co tutaj chodzi. Ale co ciekawe, ten festiwal w Tręcinie jest prezentowany jako to najtolerancyjniejszy z tolerancyjnych wobec wszystkich, tak? To wszyscy mają miejsce, nikt do nikogo nie wygania. Zresztą tutaj logicznie oczekujemy, żeby organizatorzy, którzy zaprosili księdza biskupa do uczestnictwa w tym festiwale, żeby biskupa bronili. Jednak stało się odwrotnie.
Dokładnie. Jak zareagowali organizatorzy tej imprezy?
Stało się odwrotnie, bo tutaj doszło do czegoś takiego, że to stowarzyszenie Human Rights Watch, Instytut Praw Obywatelskich Słowacja, napisał do wszystkich tych interpretów, na przykład jak powiem, tam pojawił się Nick Cave albo Nick Cave and the Bad Seeds, The Libertines, Sigrid z Norwegii, Richie Hawtin z Brytanii i tak dalej. Potem Lianne La Havas, Metronomy, Wolf Alice i tak dalej. To są wszyscy interpreci
Tak, to są artyści znani w skali międzynarodowej, tak.
znani z pro-LGBT, z pro-choice poglądów, tak? I bardzo, bardzo, powiem tak w cudzysłowie, roztropnie albo mądro oni poszli, ci aktywiści LGBTI, do tych interpretów, napisali, a tutaj organizatorzy festiwalu Pohoda w Tręcinie pozwalają uczestniczyć tutaj w tym tutaj terenie, na tym lotnisku, gdzie odbywa się ten festiwal, homofobnemu biskupowi. I co to jest? No. I oni oczywiście zwrócili się z pytaniem do głównego organizatora, pana Michala Kaščáka, muzyka znanego na Słowacji. I on co zrobił? I teraz proszę zwrócić uwagę, przeprasza za zaproszenie biskupa. On przeprosił. Można tutaj w zdroworozsądkowym społeczeństwie by doszło do tego, że no nie, no zaprosiłem tego gościa i po prostu ksiądz biskup ma tu miejsce, bo jesteśmy tolerancyjni, deklarujemy się jako społeczeństwo tolerancyjne i festiwal jest najwyższy poziom tolerancji. Jednak nie. Pan Michał Kaščák przeprasza i mówi tak, jeżeli spróbuję to zacytować.
Co on powiedział? Nie byliśmy dostatecznie wrażliwi na miarę tolerancji i nie stolerowaliśmy inne poglądy, które tolerancję negują zasadniczym sposobem. Przepraszamy wszystkich,
Nie ma tolerancji dla wrogów tolerancji.
tak, czyli przepraszamy wszystkich ludzi, których to dotknęło. Czyli on przeprasza tych, którzy tam osikali konfesjonal, którzy tam zaatakowali wulgarnie biskupa i wygonili biskupa. Czyli tutaj można powiedzieć, biskup skończył i nie będzie już tam się pojawiał na tym festiwale. Jeszcze bardzo ciekawe rzeczy byli, bo obserwujemy tutaj przez nasz portal katolicki christianitas.sk reakcje księży, nie? I bardzo ciekawa była reakcja takiego znanego księdza salezjanina słowackiego Dona lub ojca Holubczyka, salezjanin. I on mówi tak, że bardzo jestem jakby zniechęcony albo mi się nie podoba, że pan organizator Michał Kaściak przeprasza przez taki sposób, bo ja również jestem i pan i ksiądz, czyli ojciec Holubczyk salezjanin jest organizatorem festiwalu katolickiego w Trnawie, który już ponad 30 lat się odbywa. I on mówi to, i proszę zwrócić uwagę, bo wolontariusze z katolickiego festiwalu uczestniczą w festiwale Pohoda i pomagają jako wolontariusze i ja sam im proponowałem, żeby tam szli i pomagali. I teraz już nie będę im proponował, bo, cytuję, bo ten festiwal został jakby zgwałcony przez, żeby nie powiedzieć jakoś to, i już więcej nie będę proponował młodym ludziom, żeby uczestniczyli w festiwale Pohoda, dlatego, że ten festiwal został już lewacko, ideologicznie i tak dalej zniekształcony. Czyli totalitarnie ideologiczny festiwal jest od tej pory festiwal Pohoda. Tutaj możemy <laughs> jakby się zapytać, ojcie Salezjaninie, ojcze Józefie, to dopiero teraz to zauważyłeś, przecież ten festiwal jest znany z, tam ludzie to używają narkotyków, jest seks, jest to, no po prostu nie chcę wchodzić w szczegóły, co tam się dzieje.
Zapewne poglądy głównych czy artystów, czy organizatorów są znane od lat.
Tak.
To nie nastąpiło z dnia na dzień.
Tak, i tutaj ksiądz Salezjanin, ojciec Salezjanin Nawet proponuje młodzieży, którą formuje w oratoriach świętego Jana Bosko, no chodźcie tam, pomagajcie, bo oni pomagają jako wolontariusze. Ci sami ludzie, którzy pomagają w budowaniu tych stage'ów na katolickim festiwale, to ci sami ludzie uczestniczą.
Tak.
I teraz on, ksiądz biskup, ksiądz Salezjanin mówi, już teraz im to nie proponuje, bo ten festiwal został jakby ideologiczno-totalitarny. Czyli dopiero teraz ja pytam, że to takie retoryczne pytanie do księdza, czy dopiero teraz, czy to już wcześniej nie było tak? I było tak po prostu.
Tak, a jeszcze chciałbym zapytać, czy była jakaś reakcja episkopatu na to zdarzenie?
Nie było tak widoczne.
Czy wystosowano jakiś dokument, czy były jakieś wypowiedzi?
Była reakcja. Reakcja była taka, że powiem, reakcja cisza, milczenie. To była ta reakcja, czyli nic. Nawet nasi redaktorzy Christianitas poszli do księdza biskupa z pytaniem, żeby dał jakieś stanowisko i nawet ksiądz biskup mówi, nie będę się wypowiadał, właśnie jeszcze nie będę się wypowiadał.
Aha, rozumiem, czyli...
Czyli odmówił jakby wypowiedzi, no. Na pewno jest zaskoczony i nie oczekiwał, może oczekiwał atak od LGBTI bojówki, ale nie oczekiwał, że odrzucą go organizatorzy albo nie będą go wspierali.
Tak, chciałem jeszcze...
A jeszcze ciekawe, jeszcze taki ostatni już wątek, tutaj jest reakcja takiego słowackiego tygodnika Tydzień, czyli Tydzień.
Mhm, tak, bardzo proszę.
To jest taki tygodnik, można go porównywać z Tygodnikiem Powszechnym, tak?
Mhm.
I tam redaktor naczelny pan Stefan Hrib też odnosi się do tej sytuacji i oczywiście krytykuje, oczywiście mówi, że calowanie lesbijek to jest okej, ale nie jest dobre, żeby odrzucono biskupa, tak? Że tam miało być odwrotnie, biskup miał być broniony i nie odrzucony. Nawet tutaj słowacki Tygodnik Powszechny, taki centrystyczno-lewacki tygodnik, jest po stronie biskupa i mówi, że ten festiwal już nie ma, jest to jakby plama na tym festiwale i jest to najgorsze wydarzenie, które tam się wydarzyło, bo kilka lat temu przyszła taka wichura i zmarło kilka ludzi tam, taki namiot zawalił się pod wpływem wiatru i zabił tam kilka ludzi. To było dokładnie 10 lat temu. Czyli to było takie wydarzenie i mówi, że to jest takie drugie, takie jeszcze gorsze, najgorsze wydarzenie, jeżeli chodzi o ten festiwal Pohoda w Trenczynie na lotnisku.
Tak, tu jeszcze chciałem na sam koniec zapytać też o profil pewien światopoglądowy też biskupa Halko oraz księdza Holubczyka, który wypowiadał się przeciwko temu festiwalowi. No, z tego, co pan tutaj opowiada, no, wydaje się, że są to osoby o nastawieniu bardziej reformatorskim, takie liberalne skrzydło Kościoła, które no, jednak pragnęły ewangelizować te środowiska lewackie LGBT. W związku z tym taką działalność podejmowali. Czy to jest moment, który może niejako tym środowiskom liberalnym w całym Kościele pokazać, że no, to przyspieszenie tej całej agendy, że ta nienawiść wobec Kościoła, wobec wszystkiego, co chrześcijańskie, no praktycznie uniemożliwia jakąkolwiek taką ewangelizacyjną działalność.
Tutaj odpowiem, jeżeli pan chce, zapyta o światopogląd biskupa Halko i księdza Jana Holubczyka, salezjanina, albo Józefa, teraz nie wiem dokładnie, jak się nazywa, księdza Jana Holubczyka, salezjanina, to powiem tak, nie mogę powiedzieć, że są konserwatystami, tak, to jest bardziej tak pośrodku takie, no, jak mówi święty Paweł, jestem wszystkim dla wszystkich, nie? I staram się tak być otwarty na wszystko i pomagać skierować do Chrystusa każdego. I tutaj ja bym to ich staranie jakby oceniał pozytywnie, ale tutaj szczególnie w wypowiedzi księdza Holubczyka bym powiedział, że powiem, proponować młodzieży, którą formuję w oratorium salezjańskim, że jednak idźcie tam na ten festiwal i wiedząc, o co tam chodzi, że to jest... I potem jesteśmy zdziwieni, że to nasze społeczeństwo tak wygląda, jak wygląda, nie? Że mamy takie problemy, jakie mamy, no, i które są zresztą podobne z Polską, nie? I to jest jakby nie tylko unikać grzechu, ale unikać i miejsca, gdzie ten grzech, jakby gdzie można się narazić na ten grzech. Tutaj warto. Ale tutaj uczestnictwo biskupa, bym powiedział, na tym festiwale, bym ocenił bardziej pozytywnie, dlatego że no, jest dobrze, że tam był i ja powiem tak, że dobrze, że to do tego doszło, bo jak już mówiłem, jest to szok. Jest to szok i oni już teraz wiedzą, że jednak, jak pan mówił, nie ma tolerancji dla wrogów tolerancji, nie? I tutaj ktoś kieruje nasze społeczeństwo przez taki sposób, że wszystko wolno, ale nie wolno katolikowi mówić, że na przykład związki LGBTI, no po prostu nie.
Aborcja po prostu nie. To nie wolno nam mówić, ale jak pracujemy w sferze, w dziedzinie socjalnej, nie wiem, hospicjum, jako katolicy, to okej, to możecie, ale to nie. Nie mówcie nic. Cisza, zamknąć w kościele, w DPS-ie, w domie opieki społecznej, gdzieś tam zajmujcie się, powiem, starcami, emerytami, ale nie zajmujcie się, nie formujcie młodzież, bo to średniowiecze i ciemnogród i tak dalej. Zresztą średniowiecze według mnie i tego, co czytałem o średniowieczu, powiem, teraz jest ciemnogród i wtedy to było tak by oświęcenie, jeżeli tak to można powiedzieć.
Tak, niewątpliwie tak było. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Moim Państwa gościem był Martin Komar, Stowarzyszenie Slovakia Christiana. Dziękuję jeszcze raz i wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy Słowację.
Ja również dziękuję i pozdrawiam widzów PCh24 i dziękuję za tą możliwość wypowiedzi. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.